Zajebiście, już tak od pół godziny jazda. Mogłem wcześniej nagrać, ogromny grad był. Aż mi w jednym miejscu taką rysę na szybie zrobiło. A teraz to po prostu taki ciężki deszcz z wiatrem. Ja akurat już się kończą godziny. A mam 20 minut tylko jazdy i chcę dojechać do truck stopu, ale <laughs> sądzę, że może być niezły burdel ze względu na, no właśnie na pogodę i że po prostu ludzie tutaj stoją na poboczach, więc ten truck stop może być zawalony, że nawet nie będę miał miejsca, tak? Co normalnie o tej porze, jest 3:00 po południu, powinienem normalnie mieć miejsce, tak? Więc nie wiem, no zajadę, zobaczę, co się dzieje, ale jest szansa, że będzie maniana. Ja jestem w stanie Michigan, wracam do Kanady. <clears throat> Mam mięso, oczywiście brak dokumentów. Będę musiał jutro inspekcję zrobić. Jakaś nowa polityka tej firmy, co odbieramy to mięso, nie dają już takiego dokumentu USDA, jakiegoś tam inspektora. No i przez to trzeba jechać na inspekcję mięsa w Ameryce przed przekroczeniem granicy. No i to tam trwa od 3 do 8 godzin. No i potem loteria. Trzeba dzwonić, czy trzeba jeszcze się zatrzymać w Kanadzie na inspekcję. Więc to jest takie trochę niewygodne, bo tak to bym jutro wstał wcześnie, bo tak mi akurat godziny by wychodziły i bym prawie pod Montreal dojechał, a jak mam nie robić tą inspekcję mięsa, no to to psuje cały dzień jutro, do tyłu psuje. No tutaj waga będzie zamknięta na pewno, dzisiaj jest niedziela. Wiecie, co najgorsze to, że ja jadę z tym deszczem, ten deszcz jedzie za mną, dosłownie, w tą samą stronę, jedzie na wschód.
Ja tak naprawdę tylko chcę miejsce na tym truck stopie załapać i koniec. No nie wiem, jak to będzie wyglądało. No widzicie, no, na telefonie jest lepsza widoczność niż w realu. Ale teraz już nie, ludzie, mogłem wcześniej nagrać, tak jakoś, nie wiem, pomyślałem. O wiele gorzej było. Naprawdę jechało się 40 na godzinę, nie dało się więcej jechać. 30-40 na godzinę. Teraz to już w miarę normalna jazda. To z drugiej strony, w stronę Chicago, widzę, że bardziej większy jest korek, znaczy korek, no takie tam zwolnienie. Tutaj ludzie na migaczach. No już teraz to spokój, nie? Już jakoś wyprzedziłem ten system, ale ten system dogoni mnie zaraz. Tak zerkam na mapę. Widzę, że ten system razem ze mną jedzie. A i dosłownie ostatnie pół godziny, no. Gdybym wiedział, że taki będzie burdel, to bym się zatrzymał. Jest tam kilka truck stopów na początku Indiany, na przedmieściach Chicago jeszcze. Na przykład zjazd numer 6 w Gary, zjazd numer, czekaj, który tam, 12 czy 9. A teraz to ja ryzykuję, że tam, gdzie chcę dojechać, na Lowsa, Michigan City, nigdy tam nie stałem, to jest taki nowszy truck stop jakiś, dopiero tam mini ponad rok otwarty. No jak tak pada, to kierowcy jest szansa, że nie będzie miejsca, bo wszyscy staną i będzie wielki, wielki burdel, tak? A ja naprawdę nie mam, 15 minut mam, no. 15 minut mam. Zawsze będę mógł włączyć na ten tryb, że jadę, no miejsce znaleźć, no ale wiecie, no jak ten sztorm za mną jedzie, no to tam dalej to też miejsca nie znajdę zbytnio. Jest truck stop, następny będzie Ile kilometrów mniej więcej za... No tak z 30 kilometrów dalej, ale tam też nie będzie miejsca prawdopodobnie, więc tutaj mówię, taki w złym czasie trafiłem. Chociaż nie, no może z dużej chmury mały deszcz, może nie być tak źle, no. Zaraz mi się Samsung przegrzeje, więc jest szansa, że mi w ogóle wyłączy wideo. No dawaj, dawaj, gdzie jest ten zjazd? Ja już tutaj powinienem dojeżdżać. Zjazd 34A. Jak to będzie wyglądało z parkingiem? Nie no, teraz to już normalne jest. Po prostu duży deszcz. Żałuję, że nie nagrałem tego wcześniej. To naprawdę większy rock and roll był, dopiero później mi to naszło, że może by coś nagrać. No dobra, co tu się dzieje dalej? 30, o dobra, już jest tutaj mój zjazd będzie. To już mój zjazd będzie, chcę tylko tego gostka wziąć. Czego nie wezmę już. Powinienem gościa wziąć. Trzymać kciuki, żeby ludzie, którzy mają jeszcze czas jazdy, żeby dalej jechali. Bo ja naprawdę już... Ja muszę tu stanąć. To jest ostatni truck stop, na który mogę stanąć. Dzisiaj od pierwszej rano jadę, od pierwszej 15. Ja tam odebrałem to mięso. Waga pokazała, że jestem 1000 funtów za ciężki, 1200. Mówię do gostka, ty, za ciężki jestem, musicie mnie przeładować, bo mam ośki do przodu kompletnie na maksa, a dalej jestem za ciężki tutaj na, to się mówi, na drive'ach o 1200, ale gostek powiedział, że muszę jechać na oficjalną wagę się zważyć, a ta ich waga to nie jest, tam nie ma tej certyfikacji, czy tam nie wiem, tej, jak to tam nazwać, it's not certificated. Coś takiego. Pojechałem na normalną wagę, taką oficjalną i wyszło mi, że jestem za ciężki tylko 240 funtów, więc cieszyłem się, że mogę dalej jechać. Podjechałem, podjechałem. Zmuliło mnie trochę rano, bo już od pierwszej rano jechałem. Znaczy wstałem. Położyłem się na 2 godziny. No i tutaj teraz właśnie mi zostało 12 minut, 11 już teraz. I muszę stanąć, no. Bo gdyby nie to, to bym To bym dalej jechał, no. No nie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może za bardzo. Ja czasami tak... Czasami są takie momenty, że człowiek myśli, że o kurczę, co tu będzie się działo i wcale nic wielkiego się nie dzieje, a czasami myślisz, spokój tego, a tam jakiś wielki burdel jest nagle, nie? Więc tu się zaraz okaże, jak tutaj będzie na tym Love'sie. Tam dalej jeszcze chyba Speedco jest, Speedco czy Speedway, nie wiem jak to się nazywa, też taki truck stop obok, więc mam nadzieję, że będzie miejsce. Ja tutaj nigdy nie byłem na tym Love'sie, pierwszy raz jestem, znaczy będę. Czekajcie, tutaj jakby było ok. Czekajcie, się pas kończy. Aha, okej, bo tu tak to działa. Nie no, jest jeszcze tam. No trochę jest zawalony, nie powiem, ale jest miejsce. Ale widzę, że jest miejsce, powinno być. Ale widzę, że taki no dość, dość, dość pełny jest ten truck stop. Ale chyba jeszcze może znajdę. Czekajcie, trucks. Na prawo, zaraz podjadę. No, szefowa, czekaj, poczekaj tutaj na mnie. A, jak to wygląda tutaj? Nie no, tam coś na pewno znajdę. A tutaj jakby ustał ten deszcz, to może tutaj to cała wiara nie będzie się schodziła. Ja i tak na pompy muszę podjechać. Chociaż czekajcie, niekoniecznie tak mówię, że będzie miejsce, bo tu widzę tam przy warsztacie to nie za bardzo. A nie, dobra, tam z tyłu, o tak, tam z tyłu jest miejsce. Dobra, z tyłu jest miejsce. No i tu z przodu, czy są jakieś oficjalne miejsca, czy co? Czy to tylko na ślepo stoją? O, chyba na ślepo tutaj, chyba nie ma oficjalnych miejsc. O, tutaj widzę, że wiatr porozwalał te. No nieważne, dobra. Ja na chwilę tutaj na pompy muszę stanąć. No dobra, ludziska. Trochę przeszło, jakby. Tylko jadę się zaparkować. Czekajcie, żeby ja nie był 8 minut zostało. Dzwoniłem do firmy, powiedzieli mi, że... Bo mówię, psaj, no ja wstanę w takim razie bardzo wcześnie rano. Co mam robić, tak? Z tym mięsem. Bo bezpośrednio o 5 rano otwierają inspekcję. Czy mam jechać bezpośrednio na inspekcję? Już nie, zaczekaj tam do 8, 9. Żeby ci powiedzieli, czy masz na tą inspekcję jechać, czy czekamy na dokumenty. Więc jakbyśmy czekali na dokumenty, no to będzie tak, że... Czekajcie, gdzie tutaj stanąć mogę. Jak będę czekał na dokumenty, no to te dokumenty, zanim oni to zrobią, to jeszcze też 2 godziny potrwa, więc to nie mam co się spieszyć, tak? No dobra, tutaj trzeba gdzieś stanąć. I kończymy dzień, no. Dobra, ludziska, no co ja tu będę więcej mówił, tak? Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Nigdy. Byłem tu, byłem tam, będę tu, będę tam. Rozumiecie.